Michał Soczyński na polskiej ziemi po wygranej walce w Anglii. Witaj serdecznie.
Witam serdecznie.
Witam.
Trener Władysław Maciejewski, autor też tego wspaniałego sukcesu.
Witam również.
No, jak wrażenia na gorąco?
No wrażenia dobrze, walka zgodnie z planem, wygraliśmy. Taki jaki był plan z trenerem właśnie Maciejewskim, trener obmyślił plan, zastosowałem się do planu i szczęśliwie wszystko się skończyło tak, jak miało się zakończyć.
O wiesz, jak sprawdziłem, od dwa tysiące siedemnastego roku jeszcze żaden z Polaków na Wyspach Brytyjskich nie wygrał. Ostatni to był Michał Syrowatka w dwa tysiące siedemnastym roku, więc można śmiało powiedzieć, że przerwałeś tą złą passę.
No w, jak, w jakiś tam sposób na pewno, no.
Oczywiście tam wtedy, wtedy była walka o pas, ranking był zupełnie inny, tak?
Wiadomo.
I poziom trudności pewnie też, no ale cieszmy się, cieszmy się z tego, co mamy. Powiedz mi, jak to ze środka ringu oceniasz tą walkę z twojego rywala?
No, dobrze byłem przygotowany, nie? To było to, że mocno weszliśmy, nie agresywnie, ale też z głową, żeby nie lecieć tam do przodu chaotycznie, tylko właśnie na pełnej agresji, skupieniu. No i tak wyszedłem i, i co? I walka się potoczyła tak, jak się miała potoczyć, na pełnym takim, no, dominacji.
No na pewno było widać, że nie szukałeś tego nokautu, on tak powiem przyszedł sam, zdarzyła się okazja i po prostu wykończyłeś przeciwnika, tak?
No tak, my się przy, przyszykowaliśmy na sześć rund, ja byłem przygotowany na sześć rund, żeby sześć rund bić kombinacjami i zmieniać tempo, także wszystko dobrze wyszło.
To nie, wykończenie walki tam trochę budzi jakieś kontrowersje. Jak ty to ze środka ringu to widziałeś? Czy on był taki zamroczony po tym pierwszym liczeniu?
A ogólnie do... Znaczy, wiesz co, ogólnie do mnie to doszło po walce, że co się stało, że tak... A tak to była adrenalina, no nic nie mogłem zrobić, tak? Sędzia kazał walczyć, musiałem reagować, musiałem kończyć, no.
No Madsen tłumaczy, że sędzia, sędzia kazał walczyć, a on to zrozumiał, że ma iść do narożnika, tylko nie za bardzo wiem po co i po prostu ty jakoś tak to zrozumiałeś, że doskoczyłeś do niego i skończyłeś walkę.
Znaczy, szczerze mówiąc, no ja nie myślałem y, w tym kierunku, po prostu myślałem, żeby go skończyć, włączył się instynkt, no i tyle, nie?
Powiedz mi, jak to wyglądało? Było widać, że był mocno trafiony Madsen, bo tam różne, różne opinie krążyły na ten temat, wylądował w szpitalu. Jak on się czuje teraz po tym?
Znaczy teraz z tego co mi wiadomo, tak, to wszystko dobrze jest, ale no chwile, tam chwile były ciężkie ogólnie dla niego.
Parę pytań do trenera Maciejewskiego. To jest wyjazd zagraniczny ze swoim zawodnikiem, chyba już któryś z kolei. Trener podróżował z Łukaszem Maćcem, tak?
Maćcem, tak.
Jak to trener odbiera?
No dobrze przygotowany był ten Michał, bardzo dobrze. Boksował lewą ręką, ustawiał sobie, taki był plan. Najpierw rozbić lewą ręką, trafiać po dołach, nadarzy się okazja i trzeba było kończyć. I wszystko te w, do, w dobrym tempie, kombinacja ciosów, Z dołu na górę, z góry na dół, także można to zobaczyć, także ta na pewno walka się podoba. Nawet na najgorszym przeciwnikom boksu.
Na pewno wszyscy kibice też podziwiają częstotliwość ciosów, jakie zadaje Michał, tak?
No właśnie, tak.
Tutaj te właśnie kombinacje, o którym trener, to było, rozumiem, że to było wielokrotnie trenowane pod tą walkę, tak?
Nie no oczywiście, przecież ciężka, ciężka praca na treningu to nie przychodzi tak samo, od sobie przyszło, no. Ciężko trenujemy, zasuwamy, mamy pół dnia odpoczynku i dalej jedziemy.
Pół dnia tylko odpoczynku na całe dwadzieścia cztery godziny.
A jak wystarczy.
<laughs>
Wieczorem biegamy już.
No,
No ale to tak, widzę, nastroje, nastroje są wspaniałe, to co?
no,
Wszystkiego dobrego, serdecznie pozdrawiam w imieniu całej załogi Queensberry, oczywiście w imieniu polskich kibiców, którzy wszyscy, no niestety tylko w social mediach mogli śledzić tą walkę, bo nie było innej możliwości, ale przekaz poszedł bardzo szybko. Mam informację, że prawie siedemdziesiąt tysięcy na różnych portalach obejrzało ten twój piękny, widowiskowy knockout na Wyspach Brytyjskich, więc myślę, że to jest wspaniały start. Tak na koniec chciałem się zapytać, bo oczywiście wiadomo, nasuwają się pytania, co dalej. Co trener, może trenera się zapytam. Gdzie trener widziałby tutaj następnego rywala dla Michała?
no nie wiem, to... No nie wiem, też trzeba tak z tymi mocniejszymi boksować, nie trzeba szukać łatwych walk, bo to nie ma sensu i czekać dziesięć lat, aż przyjdzie walka o jakiś pas. Bo trzeba wcześniej, no wiadomo, że od razu nie, za, za mało jeszcze walka, ale trzeba stopniować te trudności i iść do przodu. No.
Jakby trener miał tutaj się zastanawiać nad potencjalnym rywalem, to raczej szukałby na polskim podwórku, czy raczej coś z zagranicy, czy obojętne?
Może za granicą, nie obojętnie, aby, aby, aby się postawił, żeby nie był tak, że wychodzi na pół rundy i się przewraca.
Bo tutaj już kibice oczami wyobraźni widzą jakieś niesamowite pojedynki z Diablo Włodarczykiem, z Adamem Balskim. Co na to Michał powiedz?
No ja się nie wypowiadam na ten temat na razie. Spokojnie, dopiero wróciłem z tej walki.
Aha. Czyli na, czyli na razie to jeszcze wszystko zostawiasz.
Mamy czas. Ale tak jak trener mówił, no, no mierzymy wysoko, tak? No, też nie chcę obijać tam nie wiadomo jakichś kelnerów czy coś. No, albo, albo lewo, albo prawo, no.
Bo mogę cię poinformować, że w not-, za, zadebiutowałeś tak naprawdę w notowaniach BoxRec na pozycji trzysta pięćdziesiątej, więc jak po pierwszej walce to jest lepiej niż dobrze, można śmiało powiedzieć, więc myślę, że tutaj już rywali, którzy będą poniżej tego rankingu, to raczej nie ma sensu tutaj kontraktować. Dzięku-, dziękuję bardzo za rozmowę i
Dokładnie, bardzo dobrze.
Dziękujemy.
życzę serdecznie powodzenia.
Pozdrawiamy wszystkich kibiców, dziękuję.